Dzień dobry Państwu. Kolejne nasze spotkanie. Dzisiaj jest 4 maj 2019 rok. Nie wyszliśmy z domu, mimo tego, żeśmy Państwu obiecali, że rozpoczniemy od Jabłonna Legionowo albo Legionowo-Jabłonna. Temperatura rano w okolicach naszego mieszkania Pawiak wynosiła plus 3 stopnie. Jest to trochę chłodno. Ma Robert dwie kamery, a zapowiadają deszcz. Wobec tego rozłożyć te kamery no trochę jest ryzykownie. Przypomnę równocześnie Państwu dzisiaj, że w tym roku przypadają okrągłe rocznice. 1 września przypada 80. rocznica wybuchu II wojny światowej, o której dzisiaj będziemy mówić. I 1 sierpnia przypada 75. rocznica wybuchu Powstania Warszawskiego. A Muzeum Powstania Warszawskiego obchodzi 15. rocznicę swojej działalności. Dzisiejsze nasze spotkanie rozpocznę od zaproponowania Państwu książek. Książek, które warto wziąć do ręki i w których warto poczytać. Na wstępie chciałbym Państwu przedstawić dwie książki pana Marka Łuszczyny. Już zbliża się jego rocznica urodzeń, 24 maj 1980 rok. Pan jest absolwentem Uniwersytetu Warszawskiego i pan dla mnie popełnił dwie bardzo ważne książki. Jednej książki nie mam, nie pokażę Państwu, ale książka jest w PDF-ie. Wydał tę książkę PWN, Państwowe Wydawnictwa Naukowe. Książka nosi tytuł Igły. Jeżeli Państwo interesują się bohaterskimi polskimi kobietami, te, które brały udział w dalekim, dalekosiężnym wywiadzie Armii Krajowej, jeżeli Państwo chcą zobaczyć, jakie kontakty miał generał Canaris, szef Abwehry i szef Schwarze Kapelle z naszymi paniami, to pan Marek Łuszczak przedstawił te zagadnienia w książce wspomnianej Igły. Chciałbym, żebyście Państwo zajrzeli do tej książki. Tu będzie na pewno warto zaznajomić się z faktem, czego szukał generał Canaris w kontaktach z panią Haliną Szymańską, czego Canaris chciał od niej, dlaczego Canaris jej ułatwiał podróż po Europie i wyjście, a ona pracowała dla potrzeb głębokiego wywiadu Armii Krajowej. Tu warto zobaczyć drugą naszą wywiadowczynię, też głębokiego wywiadu Armii Krajowej, mianowicie Krystynę Skarbek, ulubioną polską agentkę angielskiego wywiadu, o której już kiedyś Państwu wspominałem, że nagrodą dla tej ulubionej agentki Krystyny Skarbek było 100 funtów, które podarował jej Churchill. Chciałbym również, żebyście Państwo poczytali o Monice Dymskiej, Wandzie Węgierskiej. Chciałbym, żebyście poczytali sobie Państwo o pani Macieszynie, również kurierce głębokiego polskiego wywiadu Armii Krajowej. Tej książki nie mam, jest w PDF-ie. Możecie sobie Państwo albo przegrać na pendrive'a i wydrukować, albo po prostu czytać. Natomiast książkę, która mogła się w ogóle nie ukazać, pokazuję książki Marek Łuszczyna, Małe zbrodnie. Zwróćcie Państwo uwagę, polskie komunistyczne i tak dalej. Polskie komunistyczne obozy koncentracyjne.
Proszę, jeżeli macie Państwo ochotę, otworzyć książkę na pierwszej stronie, na konturze Rzeczypospolitej Polskiej Ludowej, twór Stalina, są rozmieszczone obozy. Obozy pracy w Polsce, ale data jest tutaj, proszę Państwa, że 1950 rok, 1944, 1950. Panie Marku, nie zgadzam się z tą datą, a zaraz powiem dlaczego. Na południu Polski macie Państwo wyszczególnione obozy pracy i jest obóz, który znam z autopsji, potem pokażę go bliżej, Siemianowice Śląskie, pełna nazwa OPWS-1. Kiedyś rozrysuję Państwu ten obóz i pokażę. I fedrowałem tutaj węgiel. <laughs> Wymienię jedną datę, poza 50 rokiem, 1954. Przedtem przebywałem w WKS Radocha, więzienie karnośledcze, i stamtąd zabierano siłę roboczą do pracy w obozach koncentracyjnych Polski Ludowej. Tu również mamy, proszę Państwa, na tym terenie, który Państwu w tej chwili pokazuję, obozy, które zaistniały w obwodzie siódmym, o którym mówimy. Mam na myśli Warszawę, Gęsiówka, mam na myśli Legionowo, mam na myśli Otwock i Górę Kalwarii. W Legionowie obóz był przez 47 rok, a właściwie od 47 roku w Legionowie to był obóz Ministerstwa Bezpieczeństwa Publicznego. Zaczęli ten obóz likwidować. Natomiast na ostatniej stronie wspomnianej książki są obozy przykopalniane. Zwróćcie Państwo uwagę na Górny Śląsk, Dolny Śląsk. Zwróćcie Państwo uwagę na Śląsk Opolski. Na tym konturze również Państwo znajdziecie obóz niedaleko Sosnowca, obóz Siemianowicki. W czasie, kiedy tu była Rzesza Niemiecka, miasto nazywało się Laurahütte. Proszę Państwa, obozu nie ma. W miejsce obozu OPWS-1 Siemianowice, obóz pracy więźniów, Siemianowice 1. Byłem tam jako wolny człowiek. Postawione zostało osiedle. Stoją bloki. Nie ma żadnych tablic informujących, co działo się na tym terenie, jeżeli już nastąpiła Polska Ludowa. A czy Państwo znajdziecie tablicę na Majdanku, że był to obóz NKWD? A czy znajdziecie Państwo poza Rembertowem, w tych miastach, o których wspomniałem, prawa strona Wisły, tablice mówiące o obozach NKWD na tym terenie? Ja nie znalazłem. Jeżeli Państwo znaleźli, dajcie informację. Z przyjemnością tam pojedziemy i pokażemy młodemu pokoleniu, jak wyglądały obozy NKWD i UB i MBP na terenie granic dzisiejszej Polski. Mam jeszcze dwie książki, które chciałbym Państwu pokazać. To jest książka, proszę Państwa, Tadeusza Królikowskiego. Książka mówiąca o polskich samolotach w 1939 roku. Książka nosi tytuł Barwa i broń. Polski samolot. Ja bym proponował, żebyście Państwo, młodzi ludzie, odpowiedzieli sobie sami na pytanie, czy w roku 1939 mieliśmy nowoczesne samoloty, o których będziemy mówić.
Proszę Państwa, właściwie II wojna światowa w broni szybkiej zaczęła się w Polsce. Broń szybka to jednostki pancerne, a broń szybka w Polsce to 19. Korpus Armijny Guderiana. Czy myśmy mieli nowoczesne czołgi? Proponowałbym, żebyście Państwo zajrzeli do literatury, ale parę zdań na ten temat powiem. Czołg polski TP7 albo 7TP. A rozwinięciem tej konstrukcji było 9TP. Odpowiedzcie sobie Państwo sami na pytanie, czy to były nowoczesne czołgi, czy to były czołgi przestarzałe, bo one były na licencji czołgu angielskiego Vickers. Proszę Państwa, ten czołg miał radio polskie, na określoną z Telefunkena, o którym wspominałem kiedyś. Zobaczcie, na jaką odległość dowódca czołgu mógł porozumieć się z innymi czołgami. Zwróćcie Państwo uwagę na kaliber armaty 37 mm działo Bofors. Czy jakikolwiek pancerz mógł oprzeć się pociskowi? I jeszcze raz powtórzę, czy to były czołgi przestarzałe w konstrukcji, czy nowoczesne. Bliższych szczegółów poszukajcie sobie Państwo sami, młode pokolenie. Ja natomiast powiem, że na owe czasy był to bardzo nowoczesny czołg. A gdzie był produkowany? W Ursusie. A kto produkował? PZInż, Polskie Zakłady Inżynieryjne. A gdzie były najbliżej nas? Na Podskarbińskiej i na Terespolskiej. A gdzie były trochę dalej? W Płocku. A gdzie były niedaleko? Ano właśnie w Ursusie. A jeżeli by Państwo chcieli zobaczyć, jak wyglądały Niemieckie pojazdy wojskowe II wojny światowej, pojazdy wojskowe niemieckie i czy czołg niemiecki jedynka, dwójka do czwórki sprostałby 7 TP i 9 TP, to jak Państwo sobie zajrzycie do prezentowanej książki, to na to pytanie sami sobie Państwo odpowiecie. A czy mieliśmy dużo tych czołgów? Nie, proszę Państwa. Zdążyliśmy wyprodukować 132 czołgi klasy 7 i 9 TP. Książki, które miałem Państwu przedstawić, przedstawiłem. Do książek warto zajrzeć, ale teraz chciałbym się z młodym pokoleniem zastanowić, kiedy była zmowa pierwsza pomiędzy Reichswehrą a Armią Czerwoną i czy mamy tego ślady. A czego dotyczyć miała ta zmowa? Zniszczenia mojej ojczyzny. A kiedy to się stało? Już Państwu wyjaśniam. A bliższe szczegóły to niech popatrzy sobie młodsze pokolenie. Proszę Państwa, 16 kwietnia 1922 roku jest konferencja w Rapallo. Jest to układ zawarty pomiędzy dwoma państwami. Jest to układ zawarty między kształtującą się Trzecią Rzeszą a Związkiem Republik Sowieckich. Czyli jest to układ konkretnie zawarty między Reichswehrą a Armią Czerwoną. Młodszemu pokoleniu przypomnę, że Reichswehra gości bardzo szeroko w Niemczech w okresie 1921-35. A zwróćcie Państwo uwagę, że w 1933 roku Hitler dochodzi do władzy. Czyli jeszcze 2 lata, kiedy Hitler legalnie jest kanclerzem III Rzeszy, Reichswehra działa.
O czym jest mowa? A właściwie na tej konferencji w Rapallo, to jest miasteczko dzisiaj na Wybrzeżu Liguryjskim, na Rivierze Włoskiej, niedaleko Genui, i to miasteczko nie przekracza 30 tysięcy mieszkańców, a żyje z turystów. Proszę Państwa, jest to układ między dwoma państwami. Niemcami, kształtującą się Trzecią Rzeszą, a powstałym w 1922 roku Związku Radzieckim. Czyli jest to między układ Reichswehrą a Armią Czerwoną. Czego dotyczył ten układ i kto go podpisał? Ze strony Związku Radzieckiego Grigori Czeczerin, niektórzy mówią Ciczerin, on był w randze ministra spraw zagranicznych sowieckiej przyszłej Rosji, a ze strony Reichswehry Walter Rathenau, to był minister spraw zagranicznych kształtujących się III Rzeszy. Jakie były główne założenia tego układu w Rapallo? Po pierwsze, wzajemna rezygnacja z roszczeń z tytułu poniesionych kosztów wojny 1914-1918. Po drugie, uregulowanie wszystkich kontrowersji wynikających właśnie z tego okresu. I po trzecie, przywrócenie stosunków dyplomatycznych pomiędzy powstającą Rzeszą Niemiecką a Związkiem Sowieckim. To była część oficjalna. To była część właśnie zawarta w miesiącu kwietniu 1922 roku. A cel? Cel zniszczenia, jak powiedziałem, mojej ojczyzny. Ale była część nieoficjalna, część utajona tej konferencji, która zakończyła się w sierpniu 1922 roku. Ta część nieoficjalna dotyczyła współpracy, proszę Państwa, wojskowej pomiędzy właśnie dwoma krajami. Zwróćcie Państwo uwagę, że Rzesza przyszła traktatem wersalskim pozbawiona jest broni, pozbawiona jest poligonów, jest określona liczba, jaką mogą utrzymać siły wojskowe, a ta powstająca już w przyszłości organizacja wojskowa III Rzeszy chce próbować swoje bronie, typu bronie szybkie, mam na myśli czołgi, tankietki i pułki zmotoryzowane, ale jej nie wolno. Wobec tego właśnie w sierpniu, po tych tajnych porozumieniach, otrzyma od Związku Radzieckiego poligony nad Wołgą i nad Kamą. Ale to nie wszystko, proszę Państwa. W wojennych szkołach niemieckich i w wojennych szkołach rosyjskich będą wykładali wyżsi oficerowie czy marszałkowie Rzeszy w szkołach radzieckich, a oficerowie i marszałkowie radzieccy w szkołach niemieckich. Na przykład w szkołach wojskowych niemieckich wykłady będzie miał Michaił Tuchaczewski, dowódca 15. Armii Czerwonej, szturmującą w sierpniu 20 roku Warszawę. Ale to jemu nie wyjdzie na zdrowie, ponieważ towarzysz Wissarionowicz, kiedy będzie robił czystki w Armii Czerwonej, uważa, że on podpisał współpracę z wywiadem niemieckim i go zgładzi. Nie tylko jego, ale i żonę jego. Poza tym będzie wykładał również wyższy dowódca wojskowy radziecki Kork Iwanowicz w szkołach niemieckich wojskowych. A kto będzie uczył w szkołach radzieckich? A w szkołach radzieckich będzie uczył Guderian, Reichenau, będzie uczył, proszę Państwa, Blomberg, Brauchitsch. To są potem ci dowódcy Wehrmachtu, którzy napadną i uderzą na Polskę. I jeszcze trzecia rzecz, bardzo istotna, proszę Państwa, była w tej konferencji, mianowicie Reichswehra udzieliła, proszę Państwa, pożyczki Armii Czerwonej w wysokości 35 milionów Reichsmarek. Była to bardzo poważna suma, którą udzielono właśnie Związkowi Radzieckiemu. A za co? Proszę Państwa, po prostu za ustępstwa polityczne i za korzystanie z poligonów i korzystanie, proszę Państwa, z bogactw radzieckich. Zwróćcie Państwo uwagę, rok 1922. Dokąd będzie trwała ta małpia miłość? Dosyć długo. Do sierpnia 1939 roku. Do 28 sierpnia 1939 roku. Będzie to trwała do paktu Ribbentrop-Mołotow.